Windows 7 i 14 stycznia. Nie mówi wam to coś? Co niektórzy podejrzewają, inni jeszcze nie. Windows 7 dzisiaj 14 stycznia 2020 rok. Windows 7 stracił wsparcie techniczne. Niestety lub stety. R.I.P Windows 7. Świeczka pod opisem. Co jest, gadżety nawet nie działają. R.I.P Windows 7. Windows 7 można zaktualizować do dziesiątki przez program Media Creator Tool. Nie polecałbym jednak aktualizacji na Windows 7 Starter Edition, gdyż możesz mieć 1 GB RAMu, a to nie wystarcza, żeby Windows 10 funkcjonował normalnie. Nie wiem, czy wystarcza, czy nie, ale raczej nie wystarcza. Nic tu po mnie. <clears throat>